Po tym jak ekipa wyprowadziła się z mieszkania, Dominika wraz z Marcelem zostali sami. Przyjaciele zdają sobie sprawę, że sami nie utrzymają mieszkania, więc muszą poszukać na dziś nowych lokatorów. Domi chciałaby, żeby jej najlepsza przyjaciółka się do nich wprowadziła. Proponuje jej wspólne mieszkanie. Jednak Marcel nie zgadza się na ten pomysł. Uważa, iż można kogoś lepszego przygarnąć pod ich dach. Niestety szybko zmienia zdanie, gdy na Dietla przeprowadza się Doris. Dziewczyna tak bardzo naciska na chłopaka, że aż zamknął ją w łazience i chce, aby Pascal wrócił na kwadrat. Kiedy wypuścił ją z łazienki, zamyka się w swoim pokoju. Dorota udaje, że nie może oddychać i umiera. Piekarski ma tego serdecznie dość i postanawia się stamtąd wynieść. Udaje się na Felicjanek, wręcz błaga Lenę, żeby go przygarnęła. Gawrońska po namowach Magdy zgadza się, za to Doris cudownie ozdrowiała i rezygnuje z pomysłu wynajęcia pokoju, gdyż w mieszkaniu nie ma Marcela. Dominika zostaje sama jak palec. Cóż mógłbym ciekawego powiedzieć na temat tego wątku? Już wiem, szkoda, że Dorota serio nie kojtła. Przynajmniej byłoby jednej mędy mniej w tym serialu. Oczywiście żartowałem. W sumie to cieszę się, iż Dominika zostaje sama jak paluszek. Chociaż jak wiadomo, zaraz znajdzie sobie nowych lokatorów. Ale tak czy inaczej, może to coś da jej do myślenia. A nie sorry, żeby najpierw myśleć, to trzeba mieć rozum. Ona go nie ma, co zresztą było widać na dzisiejszej prapremierze. Jeśli ktoś mi teraz powie, iż nie było to porwanie, to chyba zwątpię. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz paluszek, a przypnę ci serduszko. I daj koniecznie znać w komentarzu, czy byłoby ci szkoda, gdyby Doris została uśmiercona?